V I P Jacht Solina.
Mamy konkretną burzę. Powiedz, co się przed chwilą stało.
<laughs> Siedziałam sobie w kajucie i nagle walnął piorun, rozbłysnęło w środku i wywaliło nie wiadomo co. Bynajmniej mamy jakąś <laughs> kolejną awarię. Gdzieś uderzył piorun, tylko nie wiadomo, czy to w... nie wiem, w co on walnął. Bynajmniej w kajucie zrobiło się jasno w pewnym momencie i było słychać, jak ktoś strzela.
Tak.
Nie wiem, co to. Na razie nie wiemy, ale będziemy szukać, jak się burza, burza skończy.
Be- Bezpiecznik od prądu w każdym bądź razie wywaliło u nas na łódce i nie da się go włączyć teraz.
No. Tak. A najlepsze jest to, że praktycznie w gniazdkach nie ma nic.
Nie jest nic wpięte w gniazdkach.
Teraz nie.
Mhm.
<laughs>
Także prawie się Agata zapaliła w kajucie.
No, od razu z niej wyszłam, bo schowałam się przed burzą w kajucie. Tak jak kiedyś ostatnio też tak miałam. No i czułam, że w kajucie będzie bezpieczniej, ale <laughs> chyba jednak nie. No, to sobie siądę tutaj. I poczekam, aż minie burza. Może za ciemnym nie będzie mnie widać.
Tak wygląda burza na jeziorze. Jesteśmy w samym centrum. Jest po prostu Saigon. A tam w oddali, nie wiem, chyba tego nie widać, ale płynie żaglówka. Widzę, że mają problem z żaglami właśnie w tym momencie. Może nic się nie wydarzy. My zdążyliśmy spłynąć, bo widzieliśmy, że coś się dzieje. I tyle, co pozakrywaliśmy się i zabezpieczyliśmy wszystkie łódki. No i udało się, ale tam widzę ta żaglówka. Nie wiem, chyba wy tego nie będziecie widzieć, ale no mają problemy, kurczę. Akurat na wodzie dość mocny szkwał jest teraz. No kurczę, mają tam zabawę.
No ale widać po wodzie, jakie prądy idą.
No, jest ostro.
<laughs>
<laughs> Opowiadaj.
<laughs> Nie.
No, co się stało?
Arek kazał mi sprawdzić, czy jest prąd w gniazdku i w momencie, kiedy wkładałam wtyczkę, dobrze, że wzięłam stary telefon, to <laughs> walnął drugi piorun i znowu się u nas zrobiło jasno. Więc mam nadzieję, że nam nic nie spaliło tym razem, bo obawiałam się, że jednak poszła ładowarka
Od ładowania łodzi.
od ładowania łodzi.
Mhm.
Zobaczymy, ale na razie przez najbliższą godzinę na pewno tego nie będziemy sprawdzać.
Nie, ale dopiero co szczeliło. Teraz mamy jakieś, wiesz, pięć minut.
Nie, nie, nie. Nie, bo za każdym razem, kiedy zaczynam coś robić, to strzela właśnie piorun wtedy. To trzech razy sztuka. <laughs> Chyba że będę jak śnięta ryba do góry brzuchem. No.
Patrzcie, co się dzieje. Przed nami wyspa, odległość dwieście metrów. Nie widać jej. A widoczność w tej chwili to jest może... Może piętnaście metrów. Może dwadzieścia. No kurczę, ostro. Żaglówka zniknęła tam gdzieś w tej burzy. No, nie zazdroszczę im. Zaraz koło wyspy, z prawej strony, na sygnale miga policja. Tak myślimy, że to jest policja albo W O P R. Mogli wezwać pomoc, bo coś się mogło stać. No, widzimy stąd niebieskie światło. Teraz się przejaśnia. Patrzyliśmy na radary, za około dwadzieścia trzydzieści minut burzy już nie będzie. A tam niesamowite. Płynie wycieczkowiec z ludźmi, kurczę. Co oni teraz widzą w takim deszczu?
Zobaczcie, jednak coś się stało, bo holują jakąś jednostkę, chyba tą żaglówkę właśnie, którą widzieliśmy. Prawdopodobnie ludzi uratowali, czyli W O P R płynął pewnie z nimi. A tam płynie statek holowniczy i holują jednostkę.
Patrzcie tu, jaka dzisiaj gościna jest po pracowitym dniu na naszym super grillu. Grillujemy sobie zaraz koło jachtu. To jest jacht.
No, było.
Pani prezes firmy.
Tak, nawet robota poszła. Krew leciała, także robota porządnie wykonana.
Gdzie ci leciała krew?
No, na moim paluszku, który sobie złapało.
A no tak. Wchodziła Agata na łódkę i sobie rozwaliła yy, nogę. A dzisiaj, słuchajcie, bo kiedyś było takie pytanie, jak żeśmy grillowali, czy wy tyle kiełbas zjecie we dwoje, nie? Więc żeby nie było, jest z nami sąsiad Kuba z dzikich rejsów.
Tak, witam, cześć.
Yy, no, co możemy powiedzieć? Bieszczadzki dzik to jest jego łódka, która stoi tam w oddali. I powiemy tak, jeśli szukacie rejsu na żaglach, to to jest właściwy gość, bo ma tutaj po prostu najlepsze rejsy na żaglach. Opowiada, robi ognisko, jeśli trzeba, panieńskie, kawalerskie, wszystko, wszystko co trzeba.
Wszystko, co tylko trzeba, dokładnie.
Tak, także
A po takim rejsie, jak wrócicie, czy tutaj u mnie, czy u Arka i Agaty, można zjeść kiełbaskę czy karkóweczkę i wypić zimne piwko i uwierzcie, że nigdzie nie smakuje tak dobrze jak u nas tutaj na kei.
i,
Także zapraszamy, jak będziecie tylko mieli chwilkę czasu.
i my to potwierdzamy, bo właśnie karkóweczkę i kiełbaskę mamy. Agata tutaj czyni honory i pilnuje, żeby wszystko było pysznie. Mamy przyprawę do kiełbaski, bo jest naprawdę jak w MasterChefie. No i do tego, tak jak Kuba wspomniał, piweczko. Także dzisiaj my się bawimy i biesiadujemy. I będzie bardzo fajnie. Mamy tutaj już delikatny zachodzik słońca.
Zobaczcie na burzę. Popatrz, takie lecą pioruny.
Chmury nisko, a tam pioruny i burza, ale my się burzy nie boimy, bo jest od nas jakieś dwadzieścia kilometrów. Właśnie teraz widzieliście pioruny, a u nas taka biesiada. Także jest bardzo fajnie.
No, takich fal to tutaj jeszcze nie widziałam. Zobaczcie, co się dzieje. Idzie jakaś silna komórka burzowa. No, jest kosmos. Ten szkwał przyszedł w momencie. Tam w oddali pewnie nie zobaczycie, ale płynie właśnie statek holowniczy Wopru i inna jednostka, więc było jakieś kolejne zdarzenie. No, ale takiej wody to podczas burzy już dawno nie było.
No zobaczcie, jakie dzisiaj Arek zrobił śniadanko.
Jajeczniczka na kiełbasce. Maszynki nie mamy. Na takiej innej kiełbasce, jakaś taka chuda, cienka, to nie wiem, ja takiej nigdy nie widziałem. Ale taką kupiliśmy. Także jajeczniczkę mamy na kiełbasce, fasolka i chałka.
Tak.
Coś innego. Jeszcze takiego nie robiliśmy, także na zmianę.
No to zajadamy, co?
Ja tutaj właśnie montuję odcinek, a Agata wróciła yy, z paczkomatu i patrzcie, co mamy.
Tak. Czajnik. Ale za to jaki? To nie chodzi o czerwony kolor, tylko o to, że jest on zapalniczka.
Ostatnio byli u nas goście, którzy ile byli temu, gdzieś pięć siedem dni i zadali nam pytanie, kurczę, no pływaliśmy cztery pięć godzin, chcieliśmy sobie zrobić kawę w trakcie rejsu, no nie da rady.
Tak.
No i faktycznie. I wyobraźcie sobie, że dzisiaj ponownie ci sami goście, bo im się bardzo podobało, będą u nas, właśnie na nich czekamy i mając na uwadze <laughs> sugestię, że czy coś można ulepszyć, no to właśnie robienie kawy, herbaty w trakcie.
Pytali.
No i proszę bardzo, jest zamówiony, nóweczka, tyle co odpakowany, zobaczcie, specjalnie dla naszych gości zamówiliśmy i teraz właśnie jadąc do nas pytali, czy, czy czajnik jest.
Będzie.
No nie obiecywaliśmy, że będzie, no ale no jak żeby mogło być inaczej. Pewnie, że jest, tak żeby nasi goście byli zadowoleni. Także za chwileczkę będziemy nalewać wody i robić testy, ile czasu zajmie czajnikowi, który ma wat sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
No to ile zajmie czajnikowi nagrzanie wody na maksa?
Tak.
A ile zajmie, to zaraz, zaraz Wam o tym powiemy i robimy testy.
Jeden litr.
Właśnie zauważyłem, że tyle co wyłączył się czajnik, czyli czas zagrzania jednej litry to godzina. Dość długo. No ale pół litry to pewnie pół godziny, jak myślisz?
Może tak być.
No trochę, trochę długo, no ale, ale działa.
Ale mimo wszystko.
Kontynuując historię z tym, co tu się wydarzyło, już wszystko wiemy. Spaliło nam się gniazdko. Oto właśnie oto tutaj, gdzie wyszedł ponoć piorun i szczelił prawie w Agatę. <laughs>
No nie tak ponoć, bo było go widać w całej kajucie.
Będę teraz próbował naprawić to gniazdko, bo w międzyczasie zamówiliśmy nowe. Nie mam pojęcia, jak się to rozbiera. W każdym bądź razie szwagier Mateusz mówił, że jak tu będę majstrował, to mnie nie kopnie. A że on się zna na elektryce, to znaczy, że na pewno mnie nie kopnie. Mam nadzieję, że się za chwilę jeszcze zobaczymy, a ja próbuję rozbierać.
Wkręcam sobie teraz śrubeczki. A tutaj widzę, że chyba to gniazdko już by wyszło. Popatrz, nie trzeba.
Bo ono wyleciało, jak piorun walnął.
A, dobra.
Twojego.
Wyciągniemy, zobaczymy. O, popatrz. Popatrz, kurczę. I co to się stało? Wiesz, co jest najlepsze? Że tu wszystko wygląda, że jest dobrze. Hmm. Ale wiesz, a może w środku się coś z elektroniką stało? Instalujemy teraz już drugie gniazdko. Zobaczymy, jak nam to wejdzie. To coś nam tu nie chce wchodzić to.
To jest w inną stronę, zobacz sobie do środka.
Nie wiem dlaczego. No dobra, to spróbuję może. Może tak. Nie chcę wejść do dziurki. O, tu weszło. Ok, przykręcam. Trzyma się. Wymieniłem gniazdko na nowe. I teraz robimy taki test, żeby go nie zamontowywać o tutaj jeszcze. Spróbujemy włączyć bezpiecznik. Mamy telefon podłączony. Czekaj, Agatko, ja się może cofnę. O, działa. Jest sukces.
Dobra, wyłączyłam teraz.
Wyłączyłaś, tak? No elegancko. Udało się.
Przeżyłeś.
Tak. Mateusz miał rację.
No.
Zakręcamy. Jestem pod wrażeniem w ogóle firmy, która montowała tutaj, bo wiecie jak jest, no, jak macie w zestawie dwa wkręty, no to raczej montujecie na dwóch, a tu jest zamontowane na sześciu. Także no to naprawdę
Bardzo solidnie wykonane.
solidnie, to naprawdę super. Tutaj peszla tak samo nie musiało być, jest. Szacunek, no naprawdę brawo. Jeszcze tutaj wkręcam sobie mm, te dwa wkręty. Idzie szybko. Doszedłem do wprawy, powiem wam, tak wcześniej nie robiłem takich rzeczy, ale teraz to tak nawet, nawet mi idzie, nie Agata?
No, wyrobiłeś się.
Kurczę, ja się wyrobiłem.
Na, na ten, w sezonie zimowym będziesz budowlankę robił.
Będę w domu wszystko wreszcie naprawiał, bo tak to jakoś mi to nie, nie szło za bardzo. I teraz to wkładamy tam, a to wkładamy tu.
Ostatni test przed założeniem zaślepki. Zobaczcie, mamy tutaj włożoną kostkę, już nie tam przez U S B, bo to gniazdko jest takie w ogóle fajne, że tu jest U S B A, a tu jest U S B C, więc jak chcemy się czasem ładować i tu mamy coś wpięte, najczęściej przedłużacz, no to wtedy korzystamy.
No trzy urządzenia.
Tutaj też mamy jeszcze U S B, to jest fajna sprawa, tego nigdy za dużo. I podłączam sobie teraz. Ładuję.
Tak.
Pełny sukces.
Brawo ty.
V I P Jacht Solina.